But Doctor Cortex, we have not determined the cause of past failures. <laughs> Moron! This Bandicoot will be my general, and he will lead my Cortex Commandos to world domination. This time I shall reign triumphant. We are closer than ever before. Quickly, into the vortex! But Doctor Cortex, the vortex is not ready. We have no idea what it could do. <laughs> Failure again. Capture him! Uh-oh. Prepare the female Bandicoot.
Hej, witajcie, jestem Sebulba, a to jest Crash Bandicoot ponownie i zaraz wam wszystko powiem, ale zacznę, najpierw zaczniemy sobie, bo nie będę się rozgadywał na głównym menu, bo to nie ma sensu. I cóż, i zaczynamy sobie od pierwszego poziomu, już od razu bez żadnego intra, bo intro widzieliście wcześniej, ale o tym też zaraz. No to można niby uznać za takie mini intro. Ale tak, Crash Bandicoot, platformówka wydana na PlayStation jeden w dziewięćdziesiątym szóstym roku, stworzona przez studio Naughty Dog, studio, które w dzisiejszych czasach raczej znacie z takich produkcji jak Uncharted czy The Last of Us. Aczkolwiek tak, Crash Bandicoot to był ich taki pierwszy hit tak naprawdę. Wcześniej wypuszczali różne gry, ale to były raczej takie, no, niezbyt popularne produkcje. I swoją drogą te produkcje były easter eggami, na przykład w Crashu trójce jest poziom o nazwie Rings of Power, który nawiązuje do właśnie gry, który, którą oni kiedyś zrobili, czyli Rings of Power. No i właśnie, no i Naughty Dog mm, zrobił to we współpracy z Universal. E, niestety później e, już nie mogli robić więcej gier i dlatego e, Crash, no tą grę imprezową Crash Bash już nie robił Naughty Dog. I cóż, i gra była ekskluzywem na PlayStation.
Także no. I właśnie była jednym z najlepszych, no jednym z najlepszych tytułów na PlayStation. I właśnie dzisiaj, powiem wam, nawet dzisiaj teraz, e, ja nie wiem, jak to było parę lat wcześniej, bo ja wtedy no, jeszcze nie zbierałem gier tak starszych, nie? To wiem, że dzisiaj to jest coś takiego, że po prostu te, te gry, jak chcemy je dostać na PlayStation, to na Allegro chodzą po sto dwieście złotych dalej. W sensie Crash Bandicoot i też Spyro the Dragon, czyli seria tak jakby zaprzyjaźniona z Crashem, bo no cóż, Spyro też był niezłym hitem na PlayStation. Spyro też będę robił. No i te dwie gry, no i wiadomo też inne hity, ale to, to ja nie wiem, może też Final Fantasy siedem czy Resident Evil to pewnie też, też w niezłych cenach chodzą. Ale jak widzicie, podczas mojego gadania zestuprocentowaliśmy już pierwszy poziom. Ja będę w ogóle tą grę całą stuprocentował, ponieważ jest inne zakoń- zakończenie, kiedy się zrobi sto procent. Pomimo, że jest ono niekanoniczne, ale z tym to mniejsza. Ale tak. Moi starsi widzowie pewnie zauważą, że ja już robię tą grę drugi raz i to wszystko jest dlatego, że po prostu ten pierwszy let's play, no, nie był moim zdaniem zbyt dobrym let's playem i po prostu nie za bardzo mi się podobało no, moja praca, tak jakby, jak można to tak nazwać. Dlatego, że no, no byłem młodszy, czasami walnąłem tam czymś głupim, też to było no, w nie za dobrej jakości to wszystko robione. I no, jeszcze był też przeskok z emulatora na P S trzy, pamiętam, bo najpierw to robiłem na emulatorze, a potem wpadłem na pomysł, żeby to zacząć robić na P S trzy. E, swoją drogą teraz nagrywam to na P S trzy, bo moim zdaniem na P S trzy ta gra wygląda najlepiej. Lepiej nie grać emulatorom, bo ja im nie ufam. No chyba, że to jest taki emulator, nie wiem, G B A czy coś, no bo wiadomo, no lepiej chyba zagrać na emulatorze w taką grę na G B A czy G B C, niż specjalnie ogarniać sobie jakiś capture card do oryginalnej konsoli, który po prostu, no to by się po prostu nie opłacało, nie? No bo wiadomo zapewne za ile to chodzi. A ta konsola nie ma żadnym, żadnego przesyłania obrazu, żadnego portu na to, na przykład jak P S P miało taki port. To ta konsola nie ma w ogóle żadnego takiego portu. A i tu swoją drogą widzicie yy, klejnot i on się tak jakby świeci. Znaczy no, kurczę, nie wiem jak to nazwać, wyleciało mi słowo, ale w każdym razie e, nie możemy na niego w ogóle wejść, ponieważ e, nie mamy go jeszcze i to jest zielony klejnot, który będziemy musieli zdobyć w pewnym poziomie i wtedy będziemy musieli tu wrócić. Oczywiście to nie jest wymagane, żeby przejść fabułę, tylko to jest wymagane, żeby stuprocentować.
I też jak widzicie, zbieramy sobie takie żetony tutaj z taką panią i ta pani to jest właśnie dziewczyna Crasha, którą widzieliście w intrze, którą Crash musi uratować. I swoją drogą to właśnie śmieszna sprawa, bo że zbieramy te żetony po co? Po to, żeby móc, móc zapisać swoją grę. E, tak, ta gra jest tak... E, ta gra jest tak bardzo z lat dziewięćdziesiątych, że na zapisanie naszej gry musimy sobie tak naprawdę zasłużyć. No wiadomo, też zap-, zapisuje się, kiedy zbieramy klejnoty z poziomów, czyli zestoprocentujemy poziom, aczkolwiek e, wtedy nie zapisuje się nasz postęp poziomów, czyli zapisze się, że zdobyliśmy klejnot, ale nie zapisze się, że przeszliśmy ten poziom. Troszkę absurdalne, aczkolwiek e, tak to wygląda. No to już możemy sobie wygodnie po prostu nadpisywać nasz zapis. I tak mówiąc dalej, e, to no, to jak mówiłem, emulatorom nie ufam w ogóle i ja wolę grać na oryginalnej konsoli, a jako że na P S trzy to będzie wyglądać najlepiej, mam też H D M I splitter, czyli mogę sobie na spokojnie nagrywać z H D M I. A tak bardziej, yy, wracając, yy, znaczy tak jeszcze mówiąc co do tego intra, no to te intro, które widzieliście z polskimi napisami, e, no, wid-, jak wid-, jeszcze momencik, jak widać ominęliśmy trzy pude-, pudełka, no te skrzynki. Aczkolwiek, no jak mówiłem, tego poziomu, znaczy jak widzieliście, tam był taki klejnot, więc tego poziomu nie mogliśmy zestuprocentować i tego też nie możemy zestuprocentować, The Great Gate. No. I tak mówiąc, y, dalej, to tak, co do tego intra, te intro było wstawione w ogóle przed, y, przed filmem, ponieważ, y, żeby te intro zobaczyć, trzeba posiedzieć trochę w głównym menu i poczekać, aż się odpali, a później będą odpalać się dema gry. No i ja uznałem, że to jest naj-, zresztą w oryginalnej wersji tego let's playa też tak zrobiłem i ja uznałem właśnie, że to jest najlepszy sposób, żeby wam to pokazać, bo co będę po prostu z wami tam czekał w menu i czekał, aż to się odpali. Ja po prostu to tak zedytuję, że to będzie pokazane na początku filmu. I moim zdaniem to jest najlepsze wyjście, żeby to pokazać. Yy, tak, może się to wydawać troszeczkę, kurczę, ominąłem to, abym miał trzy maski znowu. Troszeczkę dziwne, no ale no już tak, tak to jest. W tej grze nie, ta gra nie stawia tak mocno na fabułę, co jest trochę, trochę paradoksem, bo właśnie teraz Naughty Dog robi gry, które mocno stawiają na fabułę, jak właśnie wspomniane wcześniej The Last of Us czy Uncharted. Te gry mają duży nacisk na fabułę, bardziej są takie tak zwane cinematic, czyli to nie są gry, gdzie jest pełny fokus na gameplay, jak tutaj Crash. Tylko tam jest większy fokus na fabułę właśnie.
Także no. O, i znowu zebraliśmy trzy żetony Tawny, bo tak się nazywa ta dziewczyna Crasha. I znowu będziemy mieli jakże zasłużoną możliwość zapisu naszej gry. I tak, tak wracając właśnie do, do jeszcze do całego gameplayu, to już wiele rzeczy zobaczyliście, ja wam nie będę tutaj wiadomo tłumaczył, bo no wszystko przecież i tak tak czy siak widać. Eee, tak, mamy tutaj oczywiście nasz charakterystyczny spin attack, tylko, ty-, tylko tyle ode mnie, tak to jak widać to jest typowa platformówka, gdzie no, no typowa platformówka po prostu, trzy D. I właśnie, to jest jedna z pierwszych platformówek trzy D. Też tak właśnie tak chciałem powiedzieć. Ale tak, jak chodzi o stuprocentowanie poziomów, to żeby zestuprocentować jakiś poziom, musimy zebrać w nim wszystkie klejnoty. Klejnot, Boże, klejnoty. Klejnot otrzymujemy właśnie za zestuprocentowanie poziomu, a żeby zestuprocentować poziom, musimy zebrać właśnie wszystkie skrzynki. Ale ja tak tłumaczę, tłumaczę. Kiedyś mogliście mniej znać tą grę, ale teraz już pewnie wielu was zna tą grę. Właśnie z N. Sane Trilogy, czyli tak jakby kolekcji H D wydanej na P-, P S cztery. No nie do końca to jest kolekcja H D, ponieważ to jest totalny remaster tej gry. Ale żeby właśnie też, żeby też zestuprocentować poziom, tak zapomniałem powiedzieć, trzeba też nie zginąć. To jest, to jest, to występuje tylko w pierwszej części Crasha, no i w drugiej i trzeciej można tak powiedzieć, ale to już zobaczycie, jak będę robił ten let's play, albo wiecie, o czym mówię. A jak chodzi o wersję na P S cztery, to tak jakby to znerfowali, bo na P S cztery można zginąć, chyba że się zdobywa kolej-, kolorowy klejnot, to wtedy nie można zginąć. A to jak w ogóle, jak widzicie, to jest ten klasyczny poziom, który jest, który był często pokazywany na zwiastunach. Zapewne wielu osób, którzy nie grali w Crasha, kojarzą właśnie ten charakterystyczny poziom. Zresztą ten poziom był też w Uncharted cztery. Aczkolwiek nie powiem wam, w którym rozdziale, ponieważ ja nie grałem jeszcze w Uncharted cztery. Chyba bodajże w rozdziale piątym, jak widziałem na YouTubie. Ale tak, to, to było w Uncharted cztery, było grywalne. Mm, więc to był fajny easter egg od Naughty Doga. Zresztą tego samego, tego samego roku wtedy też ogłosili Crasha. W sensie remaster Cra-, Crasha, że wychodzi. A jak widać, mamy znowu sto procent. Tak, ale ogłosili znowu rema-, y, ogłosili wtedy remaster Crasha tego samego roku, kiedy wyszło Uncharted cztery, więc moim zdaniem to jest niezły smaczek.
I no. A jeszcze tak rozmawiając troszeczkę o tym całym remasterze, to ja powiem wam najpierw jeszcze jedna rzecz, bo jeszcze też o tym nie powiedziałem, że w Crasha właśnie Crash to jest gra, która powstała jeszcze zanim były te analogowe kontrolery, w sensie no z tymi gałkami, nie? E, te DualShocki, tylko były tam zwykłe te kontrolery do pada od P S jeden, które wyglądały troszeczkę jak te pady od S N E S-a. I właśnie tak. W związku z tym ta gra nie, nie ma supportu dla analogu i nawet wersja na P S trzy nie ma supportu dla analogu i z tego co wiem Crash dwa na P S trzy też nie ma tego supportu. Ale tylko wersja, która została wydana na P S trzy, ta, ta P S N Classics. Ta wersja już taka płytowa już, już, już go ma. Także no. A jak chodzi właśnie o tą wersję na P S trzy, znaczy wiadomo, no czyli muszę grać strzałkami, tak? Ale spoko, ja już się do tego przyzwyczaiłem, bo to nie jest pierwszy raz, kiedy przechodzę Crasha jeden, kiedy stuprocentuję, więc ja tam się już przyzwyczaiłem. I właśnie jak chodzi o ten cały analog, to oczywiście na P S cztery to zmienili. Ale powiem wam tak, ja się już tak przyzwyczaiłem do grania w Crasha jedynkę, ana-, nie, nie analogiem, tylko mm, strzałkami, że ja już po prostu nawet na P S cztery to mi było wygodniej grać strzałkami. I w te inne gry też mi się wygodniej gra strzałkami, bo pamiętam, że właśnie kiedyś jak stuprocentowałem pierwszy raz tam w dwa tysiące trzynastym roku e, Crasha jedynkę, to już powiem wam, że było mi wygodniej grać właśnie e, analogiem niż strzałkami, jak zacząłem stuprocentować Crasha dwójkę chwilę po tym. Znaczy no, wygodniej mi było grać strzałkami, o to mi chodzi. Już się tak przyzwyczaiłem bardziej do tego. Także no, ja to i tak się przyzwyczaiłem, ale, ale fajnie, że nareszcie jest ten support. Mimo że kiedyś tak marudziłem na te granie strzałkami, a dla mnie to jest nawet całkiem spoko, całkiem, jak mówiłem, wygodniejsze. Też w wersji na P S cztery Crasha jeden, bo to jest ta wersja właśnie, która ma najwięcej usprawnień z tej całej, całej trylogii na P S cztery, dodali wyzwania czasowe. I to wam powiem, że to akurat mi się nie podoba. Bo ta gra nie była w ogóle zrobiona pod wyzwania czasowe. Ta gra, yy, ja powiem wam, ja zrobiłem platynę w Crashu jeden i wbiłem wszystkie platynowe relikty, aczkolwiek no ja uważam, że to nie był dobry pomysł dodawanie tego. Ale teraz jest, czeka nas pierwszy boss, Papu Papu.
Tak, oto nasz pierwszy boss, który polega na tym, że po prostu trzeba mu ska- skakać na plecy. Yy, można to też robić, kiedy się obraca, jak właśnie ja teraz to zrobiłem. Więc ten boss może być bardzo łatwo pokonany, aczkolwiek ja zginąłem. I to było bardzo głupie. No ale tak to jest, jak się dawno nie grało w, w Crasha. No kurczę, kiedy ja ostatni... Nie, no w sumie ostatni raz to grałem w styczniu w Crasha trzy, bo robiłem platynę. Także no. I Papu Papu został pokonany, a ja powiem wam, że ja będę musiał na chwilkę iść na Z W. Okej, już jestem. E, I teraz idziemy do poziomu Rolling Stones, ale tutaj nie możemy e, zrobić sto procent, gdyż ponieważ potrzebujemy niebieskiego klejnotu. I wcześniej nie mówiłem o tym, do jakiego klejnotu trzeba i tak dalej. No ale no, co poradzę, rozgadałem się, no wiecie. Zresztą wszystko widzieliście. Tak, ale no tutaj nie zrobimy sto procent, ale mimo wszystko ja rozwalam wszystko, ponieważ e, ja w taki sposób sobie gram, że rozwalam wszystkie skrzynki, zbieram maski. A właśnie tak co do masek, kurczę, nie mówiliśmy w ogóle nic o maskach. Tak, odnośnie masek to sprawa wygląda tak. A i tutaj zdobyliśmy kolejny żeton, ale tamten żeton nie daje nam zapisać, on nam po prostu e, daje taki bonusowy poziom, który nieraz jest bardzo upierdliwie trudny, więc e, no. E, a tak jeszcze wracając do e, o maskach, kurczę, właśnie w Crashu wygląda sprawa tak, że y, o Jezu, myślałem, że już zginę. W Crashu y, sprawa wygląda tak, że y, są maski, które jakby są naszym życiem, ponieważ jeśli nie mamy maski i coś nas walnie, to giniemy od razu, a jeśli mamy maskę, to e, no ta maska jakby weźmie e, uderzenie za nas. Ta maska w ogóle ma imię, nazywa się Aku Aku, ale jeszcze w tej, tej części nie jest ujawnione imię tej maski, aczkolwiek no, e, tak tylko mówię. Uff, już myślałem, że, że, że mnie złapią tamte, tamte kręcące się cosie, ale te kręcące się cosie na szczęście y, by mnie maska uchroniła, ale mógłbym przez to spaść, bo bym się odbił, więc no. Ale tak właśnie w Crashu, tak, w Crashu wygląda sprawa tak z tymi maskami, że właśnie możemy mieć dwie maski, które nas właśnie ochronią.
Eee, a jak zdobędziemy trzecią maskę, to, to nam daje tymczasową nieśmiertelność, która jak się skończy, zamienia się z powrotem w dwie maski. No i dlatego warto jest zbierać te maski, bo po, potem możecie dosłownie biegać z nieśmiertelnością i jak pewnie domyślacie się, to się przydaje przy czasówkach, których na szczęście, jak mówiłem, nie ma w oryginalnej wersji. I obraz się zgliczował, bo powinno być takie tło. Takie, takie jak z menu się zgliczowało. Szczerze, pierwszy raz miałem takiego glitcha w ogóle. Ale tak, ten poziom będzie już przedostatnim, który zrobimy w tym odcinku. Tak mi się wydaje. O, widać, tutaj trzeba właśnie ten, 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 ten niebieski klejnot jest potrzebny, właśnie tam było widać. O, no i możemy sobie iść do bonusowej rundy z N. Brio. Bo ten właśnie, ten, typ, ten typek się nazywa N. Brio. Off. No, no i właśnie takie są jego te minigierki. A w ogóle w wersji na P S cztery to, to wygląda tak, że... Bo tutaj te, do tych minigierek możemy wejść tylko raz, a jak chcemy wejść drugi raz, to musimy powtarz-, powtórzyć poziom. A przynajmniej tylko do tych z N. Brio tak jest. No. I na P S cztery wygląda to tak. Że no mówię, że na P S cztery są też wersje na Xboxa, Switcha i P C-ta, ale ja mówię, że na P S cztery, najpierw było na P S cztery. Tak się przyzwyczaiłem, okej? No. Teraz Hog Wild, który jest dosyć specjalnym poziomem. Widzicie chyba już dlaczego. Tak. E, ale tak wracając właśnie do tego, to na P S cztery będę tak mówił. <laughs> Serio, będę tak mówił. A i tu jak coś możemy zrobić sto procent, tylko musimy uważać. No na P S cztery mm, skrzynki z tamtych minigierek liczą się do właśnie do stu procent, a tutaj na P S jeden to się w ogóle nie liczy. Można tam po prostu wejść, de-, dednąć, można tam w ogóle nie wchodzić, co jest raczej ciężkie do ominięcia, jak robimy sto procent. No. Z wyjątkiem takich jednych minigierek, które są dosyć wymagane. Ale jak chodzi o minigierki N. Brio, to one nie są wymagane i ja chyba ominąłem skrzynkę, więc specjalnie zginę i widzimy się w tamtym momencie. No i lecimy znowu. O, tym razem mi się udało. Dobra. To najważniejsze. Teraz tylko nie zginąć, bo już reszta poziomu będzie dosyć prosta. To wystarczy po prostu nie zginąć.
Kurczę! Ponownie jesteśmy w tym samym miejscu, w którym poległem. Jest! Udało się. Ach, nareszcie. Teraz jeszcze jak mi nie zaliczy, to się wkurzę, ale uff, na szczęście jest. Mamy nasz trzeci klejnot. siedemnaście procent. Zapisujemy sobie. No i spoczko. I tak zdaję sobie sprawę, że kończę odcinek w miejscu, w którym nie bardzo bym mógł wczytać. Tak to, ponieważ nie jest to miejsce, gdzie kończy się, no nie jest miejsce, które kończymy zapisem tauny, e, no to minigierką w sensie, aczkolwiek no, no trudno, najwyżej tu dojdę jeszcze raz, jak będę nagrywał następny odcinek, chociaż zapewne nagram go od razu po tym, więc no. No cóż, to do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się i cześć!